Po prostu świecić, no. A tu są jakieś lasery, czyli... Bo ja nawet nie wiem, o co z tym chodzi. To co to? Co tu się stało? Ja mam Foxy'ego? Co się dzieje?
What can I do for ya?
No. Co się dzieje? O, kupiłem. Zapomniałem. Yo, siemanko, z tej strony Miler. Dzisiaj nagrywamy Ultimate Custom Nights, tak. Dzisiaj nagrywamy Ultimate Custom Nights, to więc możemy w sumie zacząć. Ja mam teraz na wysokiej głośności. W sumie nie wiem, co na początek dać, bo tego na pewno nie, ale w sumie dam może Freddy'ego z pięciu. Nie, nie wiem. Tego dam, tego se dam, tego se dam i tego se dam tyle. No w sumie, okej, no to na razie tyle, niech sobie ten... Pierw to będzie takie ogarnianie tej gry, bo ja serio nie wiem. Nie dość, że ja mam to na wielkiej głośności, to już w ogóle jest, serio. Wy trochę mniej to słyszycie niż ja, ale okej. A to to są Visit Tent? Jakieś wenty? Nie wiem. Tutaj. Foxy już czeka. Kurde, co się dzieje? O, Chica! I w ogóle jakbyście się pytali o to, e, jakbyście się o to pytali, dlaczego nie nagrywam FNAFa dwa, to, to jest dlatego, że staram się nad nim, ale to on jest bardzo trudny. Co tu się dzieje? Zaś ta Chica, co jest? O kurwa, coś... A to? Idzie Freddy? Czy tutaj... Ej, po której stronie chodzi Freddy? Bo nie...
You promised me to never leave.
Co? Jaki game over? Dlaczego tutaj pisze game over?
Uh-oh, how unfortunate.
Co to jest?
Uh-oh, how unfortunate.
Co to jest? I czekaj, co to jest?
I know how much you like to fight, so I'll add a new problem to your night.
Da. Po pierwsze, dlaczego tam pisze game over? Ja ci jeszcze ten idzie tu. Co się dzieje? Ten mi idzie.
Yar, me bird likes you, so I'll do ye a favor.
Co to jest? Bert? Dlaczego to pisze game over? Czy... Nie wiem, o co chodzi. A, bo tu ten wiatrak coś robi, że można go wyłączyć całego. I ten wiatrak mi tyle... Dlaczego to pisze dalej game over? Ja nie wiem. Może wenty? O, już Freddy jest. <laughs> Haha.
Gdzie on był?
That game was totally rigged.
Czekaj, gdzie on był? Ty... Co? Ja, ale... Skąd miałam wiedzieć? Może on był po drugiej stronie. To w sumie... Czekaj. Teraz może dam tak z tych tyle. Tak samo tych pięć. Bo w sumie Foxy... Chica jeszcze nie wiem, o co z nią chodzi. To... Mangle też dam sobie pięć. Okej, no to zaczynamy. Czyli, że Freddy po prostu tak se idzie pod te twoje drzwi i okej. Czekaj, wyłączysz od razu ten wiatrak, bo to jest bez sensu. No. Ja cię, co tu się stało teraz? Co to ma być? Dlaczego ja nic nie widzę? No, przecież ja tam...
Mister Hugs got me again.
Co zaś mister Fox? Jeszcze raz to samo, ale chyba... Nie wiem... Co jeżeli ten Bonnie po prostu już był blisko mnie jak Bonnie? Bo Bonnie zawsze jest szybki, jakiś dziwny. Ej, patrz. Ej, tu jest pluszak Bonniego. O, działa. Tutaj. Co on tu robi? Czyli że on stąd będzie szedł tu i tu chyba, tak? Tak sobie myślę. O pierdolę, jakie tu jest serio. A tam... Ja jeszcze muszę patrzeć na Mangle! Przecież, bo ona chyba tutaj jest, no. A, no bo to są wenty. Są te wenty? W ogóle? Co mam robić? Kurde, jakoś, żeby to otworzyć. Czyli, że już wiem, jak się to otwiera i zamyka. Ja nie chcę mieć tego włączonego. To jest strata. No co to jest, no zaś? Go tam nie było nawet.
That's what you get for leaving me hanging.
O co to jest? Co on się teleportuje do mnie? Może go sobie zmniejszę, bo ich jest może za dużo. Tej Chiki nawet nie widziałam, ale ona pewnie będzie po prawej stronie. Szła tak samo jak Freddy. Tak to resztę to ja nie wiem. Mangle to chodzi w wentach, to chyba trzeba jej tutaj zamknąć zawsze. Tutaj jest ten, ten Freddy. I on tutaj będzie szedł chyba. Jak są dwie kurtyny? Ja ci zaś on psuje te kamery głupie. Nie było go tam!
It's not my fault. I have these fat plastic fingers and can't press the button.
Mam dość. I serio, ja mam dość.
Czekaj, może dodam. Wiem, ja nie... Go on wiem, jak już działa, on chyba do siebie nie przyjdzie. Ten mi się nawet nie pojawił ani razu. Ten też mi się nie pojawił, to ja nawet nie wiem. Ten pewnie trzeba mu zamknąć drzwi przed nosem. Tego nie wiem. Okej, no to sprawdzimy jeszcze tego już od razu. J J-a. Papyt na... No wiadomo, trzeba go zakręcać, tak pewnie w każdych. Damy ich może. Czekaj, przecież on był tam... Ja nie rozumiem teraz tego, serio. Bo on niby tutaj coś ma. Ej, można mu tam... Ej, można mu tam coś nacisnąć. Ej, czekaj, bo tam jest jakiś ten, to mu zamknę drogę tam. To chyba o to chodzi, mam nadzieję. Bo jak nie, to serio, to jest już koniec. Od razu idę na początek do tego Freddy'ego. Tak, zam... No. Bo tam wcześniej było... Co to jest? Co ja mam z tym zrobić? Hmm, coś... U! Chyba za późno. No co ja mam z tym zrobić? O, latarka. A tu? Ja ci jeszcze nie! Tu wszystko teraz będzie szło. A po pierwsze, to ja nawet nie wiem, jakichś innych może animatroników tutaj nie ma. W ogóle jakich ja tutaj ustawiłem? Coś ten. Czyli, że na niego trzeba po prostu świecić, no. A tu są jakieś lasery, czyli... Bo ja nawet nie wiem, o co z tym chodzi. To co to? Co tu się stało? Ja mam Foxy'ego? Co się dzieje? Okej, tutaj się na razie... Nie mam Fox... Ja ustawiłem sobie Foxy'ego? To co tu się stało? No nie mam Foxy'ego. Jakieś V-coiny zbieram. Co tu się dzieje? Szybko ktoś rozwali... Co tu się dzieje?
Arg, you never stood a chance!
Go nawet tam nie było. Nawet nie wiem, kiedy on uciekł. Co to jest? Dlaczego się pojawiły nogi Foxy'ego? Tego nie rozumiem. On się chyba coś popsuł. Ja cię... Ja, czyli że go miałem ustawionego. Jak działa oni? Teraz tych. Na razie to jest taka sprawdzająca. Może ich trochę... Ten już wiem, jak on działa. Ten w sumie chyba też, bo go już ogarnąłem. Ten też. Tego jeszcze nie było. To może go powiększę, go też. To też, też. Okej.
Ja nie rozumiem, dlaczego mi się tutaj wcześniej pojawiły te nogi Foxy'ego. Coś, on się chyba zbagował. Okej, dalej tu jest to. Się zbie... Wyłącz ten wiatrak, proszę cię, bo ja nawet nie wiem, po co to jest. To po prostu strata tego. Co to tu robi? Czemu to jest... Co tu się dzieje? O. O. Zaś. Zgaczaj ty. Co tu się dzieje? Hm. Idź ty stąd! Czekaj. No właśnie, Freddy! A zapomniałem, że go sobie usunąłem. Czy ktoś mi tutaj będzie szedł? O, papuga.
Yar, me bird likes you, so I'll do ye a favor.
No, lubi mnie. sześćdziesiąt, bo pewnie to, to z tym chodzi, że jak to jest cieplej, to wtedy... To wtedy jest tak jakby, że szybciej te animatroniki się ruszają. Da się to kupić? Zbieram V-coiny na to, bo ja nie wiem...
Now I will tell you a story.
Co to było? Czemu to był Golden Freddy? Po prostu założyłem kamerę i nic. Czyli na razie mi nikt tutaj nie idzie. W wentach oni idą. Kurde, co się dzieje? Znikaj mi! Zabierze mi baterię, tak? Tak. Nie. No nie no.
Yar, who touched me bird?
Oj. Dawaj mi to. Kurde. O, zapomniałem już o nim. Czy to po prostu jest tamten Fred? Jak ona jest szybko! Okej, na razie jest trzecia. Czy mi się to uda? Nie wiem. Tutaj sobie idą. To im chyba zamk...
Now I will tell you a story.
Co się dzieje? Jakie tailing something? Ale zaraz chyba trzeba zamykać już to. Albo na razie nie. Jo! Za późno? Nie. Jest! Obaj się pojawili. Czyli że po prostu trzeba im tam zamykać.
Yar, me bird likes you, so I'll do ye a favor.
sześćdziesiąt. Żeby wolniej szły.
No ja cię... Znikaj ty. Okej. Czyli, że po prostu trzeba założyć kamerę albo maskę na Freddy'ego Golden. Ja się zapominam czasami. Czyli, że to jest na razie taka walka z wentylacjami. Idź stąd! Ała! Ty. No ten jeszcze się! Czego to go nie poprądziło? Ej! Idź! No co tu się dzieje? Czyli, że po prostu one mi się śmieją. Tak! Czyli, że temu trzeba zamykać. Idź mi ty stąd! Jest! You did it! You did it! You did it! You did it! Szybciej. Udało się. Okej. Ja cię. Co by teraz może tutaj dać? To wygląda tak fajnie. To też. To jest, on już jest. To nawet nie wiem co to. To też. Wiem. Phone Guy. Po co mi Phone Guy? To też. Tego wiem, tego wiem. Zrobię może teraz takie z dołu. Hmm. Co by jeszcze tutaj dać? Tego już opanowałem. Te wszystkie. Czekajcie, jakiegoś ten. Tego wiem, tego wiem, tego wiem, tego... Ja! Okej, no to na razie tych co by dam. Niech będzie. Albo w sumie tego jeszcze może. Ta druga scena jest do tego! Powiedz, że tak. Powiedz, że tak. Albo lepiej, żeby nie. Tak. Jest tutaj ktoś? Co to jest? Idź mi stąd. Ktoś tutaj będzie chodził. Ja nawet nie wiem, jak ty, ty. Co to było? Co to jest? A C.
Co to jest? To jest coś...
Excuse me, can you come a little closer?
A. Ja cię zamknij się. Ja cię!
I have something to tell you.
No co ty gadasz?
Psst, I have something to tell you.
Zamknij się!
Yar, who touched me bird?
Kurde! Jakieś psy tutaj ciągle są, ja nie wiem. Co się dzieje? Okej. Okej, poszedł se. Zapominam wyłączyć wiatraka. Ten jeszcze mi nie uciekł. Okej. Ten jest daleko. On mi krzyczy. Może... I tam są jeszcze wenty. Dłoniem to ja włączyłem kamerę. Czy on już jest niedaleko?
Yar, what can I do for ya?
No. Co się dzieje? O, kupiłem.
It seems you couldn't make it to my show, so I brought the show to you.
Zapomniałem. Zapomniałem o nim. Ja cię. Czyli, że już chyba sobie wszystkich prawie ogarnęliśmy. Jak coś, to jeszcze będzie taka u mnie seria, że będę sobie losować, że na przykład same Freddy, że będą i jakaś ilość. Same Freddy tutaj, czy coś takiego, co jeszcze jest. No i to możliwe, że też będzie jeszcze czasami Boy, plus będziemy rywalizować, albo same te Foxy, Bonnie, Chiki jakieś te. No to okej. To by było tyle z tego odcinka. To pa pa!